Druga Księga Samuela, rozdział 1. Po śmierci Saula, gdy Dawid po rozgromieniu Amalekitów powrócił do Syklag i 2 dni tam przybywał, oto trzeciego dnia przybył z obozu Saula pewien człowiek. Szaty jego były podarte i proch ziemi był na jego głowie. Przyszedłszy do Dawida, padł na ziemię i oddał mu pokłon. Dawid rzekł do niego: skąd przybywasz? A on mu odpowiedział: wymknąłem się z obozu izraelskiego. Dawid rzekł do niego: jak to było? Odpowiedzże mi. A on odpowiedział: lud uciekł z pola walki, wielu też z ludu padło i poginęło, zginęli również Saul i Jonatan jego syn. Dawid zapytał młodzieńca, który mu przyniósł tę wieści: skąd wiesz, że zginął Saul i Jonatan jego syn? A młodzieniec, który mu przyniósł te wieści, rzekł: przypadkowo znalazłem się na pogórzu Gilboa, a oto Saul stał tam oparty na swojej włóczni, a tu już wozy i jeźdźcy go dosięgali. Wtedy obejrzał się i zobaczywszy mnie, zawołał na mnie, więc ja rzekłem: oto jestem. A on rzekł do mnie: kto ty jesteś? Odpowiedziałem mu: jestem Amalekitą. On rzekł do mnie: przystąp do mnie i dobij mnie, gdyż zdrętwienie mnie już ogarnęło, a życie kołacze się jeszcze we mnie. Przystąpiłem więc do niego i dobiłem go. Wiedziałem bowiem, że nie przeżyje swego upadku. Potem zdjąłem diadem, który miał na głowie, i naramiennik, który miał na ramieniu, i przyniosłem je oto do mojego pana. Wtedy Dawid chwycił swoje szaty i rozdarł je, również wszyscy mężowie, którzy z nim byli. I zanucili pieśń żałobną, i płakali, i pościli aż do wieczora na znak żałoby po Saulu i po Jonatanie, jego synu, i po ludzie Pana, i po domu izraelskim, że padli od miecza. Potem Dawid zapytał młodzieńca, który mu przyniósł te wieści: skąd jesteś? A on rzekł: jestem synem przybysza amalekickiego. A Dawid rzekł do niego: jakże, nie bałeś się podnieść swojej ręki, aby zabić pomazańca pańskiego? I Dawid przywołał jednego ze swoich sług i rzekł: przystąp i dobij go. Ten ugodził weń tak, że zginął. A Dawid rzekł jeszcze do niego: twoja krew niech spadnie na twoją głowę, gdyż twoje usta świadczyły przeciwko tobie, gdy rzekłeś: ja zabiłem pomazańca pańskiego. Wtedy Dawid zaśpiewał pieśń żałobną o Saulu i o Jonatanie jego synu, polecając, aby je uczono Judejczyków, jest ona zapisana w Księdze Prawego. Chluba twoja, o Izraelu, na twoich wzgórzach poległa, jakże padli bohaterzy. Nie mówcie o tym w Gat, nie głoście po ulicach Aszkalonu, aby się nie weseliły córki filistyńskie Aby nie wykrzykiwały radośnie córki nieobrzezanych. O góry Gilboa, niechaj nie pada na was rosa ani deszcz. Wy, pola oszukańcze, gdy tam splamiona została tarcza bohaterów, tarcza Saula, jakby nie była namaszczona olejem. Przed krwią pobitych, przed tłuszczem bohaterów nie cofał się nigdy łuk Jonatana, a miecz Saula nie wracał próżno. Saul i Jonatan, ukochani i przyjemni i za życia swego i w godzinie śmierci nierozłączeni, od orłów szybsi, od lwów silniejsi. Córki izraelskie, płaczcie nad Saulem, który was ubierał w szkarłat ozdobny, który przypinał złote ozdoby do szat waszych. Jakże padli bohaterzy pośród bitwy, Jonatan na twoich wzgórzach leży zabity. Żal mi ciebie, bracie mój, Jonatanie, byłeś mi bardzo miły. Miłość twoja była mi rozkoszniejsza niż miłość kobiety. Jakże padli bohaterzy, poginęły rysztunki bojowe.